Zwiedzaj Polskę szlakiem Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego.
Aktywnie w Skokach. Największym kapitałem promocyjnym położonej wśród lasów i jezior Pojezierza Gnieźnieńskiego gminy Skoki jest natura i zabytki architektury sakralnej. Latem szczególną atrakcję dla turystów i lokalnej społeczności stanowi zagospodarowana przez gminę plaża w Potrzanowie nad jeziorem Włókna. Mówi Marianna Gregorczuk z Urzędu Miasta i Gminy w Skokach.
Zagospodarowanie terenu przy jeziorze Włókna w Potrzanowie w celach rekreacyjno-turystycznych zostało dofinansowane ze środków Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze i polegało na wykonaniu zejścia z kostki betonowej w formie takiej wstęgi i platformy widokowej drewnianej, z której można obserwować jezioro.
Jezioro jest położone w niecce polodowcowej, więc inwestycja ułatwiła dojście do plaży. Całość dopełniają elementy, które pojawiły się w ramach innych projektów. Boisko, stół do ping-ponga, zadaszona wiata i tablice edukacyjne poświęcone przyrodzie tego miejsca. Poza jeziorami liczne w okolicy szlaki pieszo-rowerowe również zachęcają do aktywnego wypoczynku w gminie Skoki.
Materiał współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Morskiego i Rybackiego w ramach Programu Operacyjnego Rybactwo i Morze.